Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wernu i w dzisiejszym filmie będziemy grać znowu w Rocket League'a. Rankę i wbijamy złoto trzy, jeśli się uda. Jeśli nie, to zostajemy w dwójce. Cel na dzisiaj: wygrać trzy rundy. Spróbujemy, spróbujemy wygrać trzy rundy. Nowy monitor, więc może pójść trochę lepiej. Dobra, mamy jakiegoś gościa. B M A. Mamy standardowo Fenekiem. Lecimy. Mam nadzieję, że nie zawiodę. Ostatnio dużo grałem. I szło mi nawet nieźle. Okej, gościu to strzela. Mamy jeden zero. Wygrać trzy rundy potrzeba. No to już ta się zapowiada jako pierwsza. Pierwsza wygrana. Cholera. No. Coś nie pykło. Ale dobra, dobra, dobra. Zbieramy piłkę. Albo nie. Chciałem spróbować. Oj, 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 oj. Nope. A, dupa. Dobra, dobra, to jeszcze nic, to jeszcze nic. Tutaj wleciałem. O, ty taki jesteś toksyczny? Dobra, nie ma. Gość jest toksik. Bijemy go. Soli. Soli jest klepany. Brawo. I teraz zapiszemy. Dobra, mamy piłkę, mamy piłkę, mamy piłkę. Nie w tę stronę.
Przepraszam, nie w tą stronę poleciałem z piłką. I am here, bro. Boom. Nice. Dzięki. Trochę po angielsku będę gadał, bo z przyzwyczajenia. Ale to chyba nie przeszkadza. Dobra, wejdźcie, już nie macie podjazdu. Jesteście robieni. <laughs> Nice. Ładny strzał, no nie powiem, że nie. Tutaj trochę spieprzyłem. Ale dobra. Leć. Nice. Ładnie strzelił. Dobra, zbieramy też to. O, pierwszy kontakt. Nieźle. Dobra, musiałem spróbować. Dawaj. O kurde. Ale wybronił. Bum. Jakieś porady by się przydały, jak robić lepsze aeriale. Tak na sucho trochę to robię. Bez obracania się i tak dalej. Próbuję robić flip reseta, ale jeszcze taki dobry to ja nie jestem. Dawaj, dawaj, dawaj to. Ajajaj, coś nie pykło. Dobra, Mazeza. Nope.
Dobra, pierwsza runda nie za dobra. Jeszcze mamy dwie. W sensie nie za dobra dla nich. Dla nas super. A chodzi mi, że nie za dobra obrona. Trochę żem słowa pomieszał, niestety. A. O matko boska. Słowa trochę pomieszałem niestety, przepraszam. Dobra, takiego wybicia się nie spodziewałem. Spoko. Aj, chciałem to górą rozegrać. Jest dobrze. Jestem do rozgrywania. No i git. Sure, why not? Style. Dobra, dodamy go. Zgrupowanie. Chyba muszę wyjść. Dobra, mamy kolegę. Znaleźliśmy sobie kolegę. Mhm, jest liderem. Dawaj. No, rozegraj to jakoś. Sobie pozmieniamy. O, takie lepsze będzie. Mam też hyperspace'a, ale nie. Uhu, w wyzwaniach coś jest. Nice. No, dawaj, gramy. No, mordo. Ja jestem gotowy. Dobra, sorry, ale nie teraz. Teraz to mamy jeszcze dwie rundy do wygrania.
Nie mam czasu na takie rzeczy. Trochę czasu zmarnowałem niestety. Dlatego film będzie dłuższy na pewno. No ale trudno. No teraz mnie zapraszasz. Teraz to ja wyjść nie mogę. Sorry, mordo. Trzecią rundę może z nim zagramy. Mam tylko trzy rundy do zagrania i trzy muszą wygrać. Ale jest to rankingowe, więc nie będzie tak łatwo jak na towarzyskim. Mogłem to powiedzieć na początku filmu, a nie teraz, no ale trudno. Czasu nie cofnę. Ale że mnie trafił. Ło, jak to będzie strzał na bramkę, jak to wpadnie, to ja nie wiem. Nie ma. Serio. Dobra, oni są głupi. <laughs> Nieładnie tak robić. Bardzo nieładnie. Dobra, trochę bym mu to ukradł, gdybym dotknął. Dobra, nice. Lecimy, lecimy, nie zatrzymujemy się. Jesteśmy na pozycji wygrywających. Wygrywamy, więc jest dobrze. Jesteśmy wygrywy, nie przegrywy. Gościu, co ta areala do własnej bramki walisz? Ej, no ale nie tak. Ale obrona. Dobra. Nice. Uff, this is Rocket League. <laughs> Oj, oj, oj.
Dobra. Ale power shot. Ło, tego się nie spodziewałem. Dobra. Nie chciałem ukraść, bo nie jestem aż taki wredny, bez przesady. Ale nie chciałem też, żeby przejęli. I co się stało? No przejęli, no. Moja, moja, moja. Nie ma. Spokojnie, wy jesteście na tyle głupi, żeby trafić piłkę. No dobra, może nie teraz. Może czemu każdy ma to samo, to samo wykończenie, w sensie ten efekt po strzeleniu gola. Za każdym razem widzę tą pieprzoną książkę. Lecisz, dobra. Matko boska. Ale mi samochód przeleciał przed mordą. Ale zes. Dobra, no spokojnie. Nie ma. Jestem dobrym golkiperem. Zważając na to, co się działo chwilę temu, jak ładnie wybroniłem. Ło. Ale to nie znaczy, że wcale takich głupich samobój nigdy nie strzeliłem sobie. Bo było takich mnóstwo. <laughs> Nie ukrywając. Głównie to dlatego, że grałem z kolegą, przez co no zabawy było dużo. Nice. Uwaga. Hop. Dobra. Masz, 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 masz. Brawo. Leć.
Hehehe. <laughs> Dobra. Wykończenie najlepsze, więc to się liczy. Dobra. Bum. Nie na mojej warcie. Ojć. Bierz. Hop. Było zbyt proste do odczytania. Masz. No i dobra, wygrana. Dobra, i lecimy dalej. Miałem zagrać z tym typem, ale jednak nie. Zależy nam na wyrobieniu się w czasie, nie? Bo już mamy, no za jakieś siedem sekund będzie siedemnaście minut, więc... Dobra, Estadio Vida. Lubię to. Lubię tą mapę. Przypomina mi trochę Brazylię albo Rio, Rio de Janeiro. Takie o. Nie znam, nie znam miast ani nic w, w Brazylii, ale no to przypomina mi ten film Rio. Tam podobnie kolorystycznie było. Dobra, dobra, dobra. Aha. Co to było? E, nie bądź taki toksyczny. Przeproś. Say sorry. Musisz powiedzieć przepraszam. Bo to się zwykle mści. Serio teraz mnie zapraszasz? Ha. W sumie mogłem mu to zostawić, to było już w bramce.
Aha. Dobra, nie jest źle. Trochę spieprzyłem, ale... O matko. Dobrze. Nie udało się. Ajajaj. No gościu. No dobra. Nic się nie stało, tym razem ci wybaczę. Dobra, tu już żem zepsuł, zepsuł, spieprzył. Dobra. Uhuhu. Zbyt dobrze mnie wyczytał. No kurde, czemu ja w piłkę nie mogę trafić teraz nagle? Boże, ale fake. Co prawda przypadkowy, ale fake. Nie trafił chyba w piłkę po prostu. Ale walić. Fake. Ty, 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 nie wbijaj do własnej bramki. Uuu, jakbym to strzelił w ten sposób, to byłbym dumny z siebie. Mm. Ja jestem tam, ty. Dobra. Musimy to wygrać, nie mogę przegrać. Cel musi zostać ukończony. Wyzwanie. Wyzwanie musi zostać załatwione do końca. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, jak to wejdzie?
Dobrze. Pięknie. Brawo. Nice. O to właśnie chodziło. Dobra. Dobra, oni się gubią. My trochę też. Dobra, myślałem, że samobój. <clears throat> Brawo, my wygraliśmy już to. Challenge. O. Challenge załatwiony. <clears throat> Hop. Ty, co tu się stanęło? O mój Boże. Piękny gol bez tego był. Aczkolwiek ja boosta nie posiadam, więc nie mam jak tego wbić. W sensie teraz już mam. Uuu. Ale by to weszło fajnie. Pup. Gol tyłem. Nieźle. Nice, M V P. Mam M V P. Uuu, ale wyczytane. Gościu, serio. No w sumie i tak by nie weszło, więc brawo. Aha, zwycięzca turnieju sezon piąty Platyna. Coś słabiutko, kolego. Okej. Oni się już chyba poddali. Jej. Jej. Teraz to sobie już możesz. Bo wygrywamy osiem dwa.
Och. Och. Też chcę. Mogłem to już zakończyć, ale... No trudno. Nieźle. No i taką końcówką kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Było długo, było bo dwadzieścia sześć minut. Ale dokonałem tego, więc widzimy się w następnym odcinku, co nie? Cześć.